Odnowili mi kartę w porcie, tylko ten pan... <laughs> XXI wiek, stacja dla również ciężarówek, dla osobówek, a nie mają kibelka, żeby można było chociażby siku zrobić. No, więc dlatego co robimy? Miałem u nich zatankować i dać im zarobić. Dziękuję bardzo. Do widzenia. Do zobaczenia. Nie ma tankowania. Nie ma kibelka. Jadę dalej. Cześć i czołem z rosołem. Dawno mnie nie było. W sumie nic ciekawego się nie działo. Trasy powtarzalne bardzo. Nie miałem w sumie co pokazać. Jakoś weny też nie miałem. I nie nagrywałem. I się nieźle zrymowało. Dobra, TomTom. Powiem wam, traska całkiem, całkiem niezła się trafiła. Obie nawigacje. Mówię tu o nawigacji iGo Primo czy TomTom. Do tego miejsca, w którym jestem. Jest tu produkowane mleczko w proszku. Prowadziła przez centrum miasta. Obie nawigacje, czy Google, nawet Google, no ale Google wiadomo, nie? A tutaj mamy już stricte nawigację przecież dla ciężarówek, prawda? No i powiem wam, ten Gregory Distribution jest umiejscowiony w takim miejscu, że powiem wam, no dobrze, że tutaj już tylko patrzę, bo tu jest naprawdę wąsko. Trzeba było kalkulować, którą drogą jechać. Na szczęście, jadąc po samych znakach, Gregory i Arla Apetina, która jest tu kawałek dalej, umieścili znaki, gdzie jest droga dla ciężarówek. No nie można było zabłądzić, chyba że ktoś ślepo wierzył oczywiście nawigacji.
No właśnie, tego mostka też można się tutaj troszkę co? Zdziwić. Ja mówię, na pewno ja tu dojechałem. Wiecie, o co chodzi. Tutaj ten mostek całkiem wąski, nie? Szkoda, że nie mogę wam pokazać, jak wąski. Gdzieś po 20 cm z każdej strony może zostało. A wedle...
Po 200 yardach lekko w prawo.
O, nie przedstawiłem nigdy wam tego pana, który tam rozmawia. To jest właśnie nawigacja TomTom, którą ustawiłem manualnie, żeby mnie tędy prowadziła, a nie tak jak ona chce.
Lekko w prawo.
Specjalnie ją tak ustawiłem, żeby zobaczyć, czy następnym razem ona już zapamięta sobie, że tędy tutaj się dojeżdżało, a nie usilnie przez miasto, przez ulicę, główną ulicę w mieście, która nazywa się High Street. I jak zerknąłem na Google'a, jak to wygląda, no to w życiu mi się nie zdecydował, żeby tamtędy pojechać. Ale powiedzmy, cofając się z 6 lat temu, bywały takie sytuacje, gdzie pamiętam, przyznaję się do tego, że wbijając adres w nawigację, byłem święcie przekonany, że ta nawigacja mnie bardzo tam dobrze doprowadzi do tego właśnie adresu. I nie było takiej większej kalkulacji. Owszem, sprawdziłem, którymi drogami, ale nie przyglądałem się z bliska. No i jak już raz czy dwa się naciąłem, no to już wtedy mocniej zacząłem sprawdzać te drogi, którymi prowadzi mnie właśnie nawigacja. A potem nastała era Google Map i już zrobiło się lepiej. I innych pomocników drogowych.
Na końcu drogi skręć w lewo. Następnie dotarłeś do celu.
Widzisz, on, widzicie, co powiedział? Skręć w lewo, następnie dotarłeś do celu, bo tutaj sobie ustawiłem punkt, do którego ma mnie doprowadzić nawigacja,
Skręć w lewo.
żeby właśnie jechać tymi główniejszymi drogami, nie?
Ciężki, bardzo ciężki jestem, bardzo ciężki jestem, a tutaj...
Dotarłeś do celu.
Dziękuję, że dotarłem do celu. A tutaj będą takie góry, że Mesiu to będzie płakał dzisiaj. Oczywiście zadzwoniłem już do ludzi, którzy planowali tą trasę, żeby z nimi przedyskutować kwestię frachtu, jak oni go wycenili, bo moim zdaniem jest wyceniony za mało, więc dlatego już od razu wysłałem zapytanie, że za ten fracht powinni dołożyć jakieś 50 funtów do tego frachtu. Z racji, że droga jest ciężka, wąska i górki są i jest bardzo duża konsumpcja spalania paliwa. No tak, właśnie tak. Trzeba się targować. A bynajmniej próbować. Oni dają takie stawki, żeby było ok, wiadomo, zarobicie, ale tu nie chodzi o ten minimalny taki zarobek, który teraz możesz zarobić bez swojej ciężarówki, tylko musisz zarobić tyle, żeby utrzymać siebie i w razie czego jeszcze mieć na oponę albo dwie, nie?
Na końcu drogi skręć w lewo.
Powiedzmy po przejechanym tygodniu. No dobra, tutaj to powiedzmy jeszcze jest szeroko.
Skręć w lewo.
Dobra, tutaj teraz, żeby lepiej z naprzeciwka też chyba nic nie jechało, to jest ten mostek. Bo jakby tutaj ciężarówka teraz, no właśnie, dobra, udało się, że ja przejadę i on dojedzie z tą przyczepką. Dobra, bujnij się teraz tym wolwaczem pod tą górkę. Widzisz, Mesiu, Mercedes widzi szybciej górkę niż ja. Dlatego już mu pomogłem ręcznie tutaj szybciej to zredukować, nie? Bo inaczej by się tutaj męczył.
No i teraz mógłbym wybrać drogę prosto A337, ale nie z tym towarem, więc wolę przez chwilę się przemęczyć tutaj na A30 do dojazdu do A30 tędy właśnie, gdzie jedzie ten.
Po 100 yardach skręć w prawo. Skręć w prawo.
Chociaż tutaj będą wzniesienia, nie? Ale potem już wylatujemy na M5. Wolwaś też ma ciężko, widzę, tutaj męczy gruchę. Mocno. Ten teraz musi zaczekać. Ten mnie puszcza. Dzięki bardzo. Hipo. No i widzicie, jak tutaj jest szeroko teraz tu, nie? Ten tym wolwaczem już ciągnie dupsko po krzakach. No i umówmy się, jak takie traski są, no to tam mogę coś tam dla was wrzucić. I pogadać o starych ryśkach ochódzkich i nie tylko. No, widzę, że on też jest mocno tutaj zapakowany, więc zobaczymy, jak ta 500 Volvo poradzi sobie. Wody gazowanej mi się napił. Mamy jakieś tu wody gazowane? Mamy. Jak ta 500 sobie tutaj poradzi z tym wzniesieniem. O! Żebym ja sobie tutaj zaraz na wzniesienia 12%. 12% low gear now. Dobra, ja tu włączę sobie manual. Ja sobie tutaj na manualu pozmieniam. Dobra, szóstka. Dobra, Wolwacz nie daje rady. Dobra, idzie na piątce. O człowieku. Dobra. Wciskam się, widzisz? Ale powiem, że wam jakby tu było mokro, to mogłoby być problemowo, nie? Pod tą górkę. Straszna jest.
Dobra, i już mu przełączyłem na automat, niech sobie tutaj sam radzi. Co mogę powiedzieć w sumie też w tym jeszcze odcinku o Mesiu? No powiem wam, że Mesiu ten 2545 tutaj na te tereny, no kurczę, powiem wam tak, no jeździ, ale tak jak widzicie tutaj takie górki z pełnym ładunkiem, no to już trochę tam krzyczy, więc Mesiu raczej za długo ze mną nie zostanie, bynajmniej nie z tym silnikiem. Dotrzymam go do października, zrobię mu 12 miesięcy przegląd i wystawiam go na sprzedaż. A w międzyczasie kupię sobie coś z mocniejszym silnikiem, jakaś 510 tutaj z tym towarem co jeżdżę to minimum to 510. 510 koni. Bo on się tutaj męczy, męczy się. Naprawdę. Mało tego, on nie ma tego pełnego retardera, tylko ma ten taki hamulec silnikowy, to on bardziej pierdzi niż hamuje. O. Tu pierdzi, a nie hamuje. Widzisz. Teraz tylko wam demonstruję, nie? Bo wyłączyłem teraz <laughs> już go. No ale czasami trzeba sobie nim wspomóc, nawet jak pierdzi. Ale przytrzymać go tak 1500 obrotów, troszkę więcej. O, masz jeszcze linię teraz. No bo inaczej hamulce byśmy popalili, nie? Z jakichś mocnych górek, które też będą. Ile tu mamy do lotu? 3 mile. 3,5 mili pokazuje TomTomek. Nie wiem, jak ochrzcić TomTomka i imię tego pana, bo Ajgo mieliśmy Tomasza, a tutaj kogo mamy? Łukasza. <laughs> Dawajcie w komentarzach, jak nazwiemy głos z TomToma, dobra? W komentarzach piszcie. O, patrz, już, już. Uuu.
Dobra, tu już można go z górki lecimy. I bawimy się troszkę eco-drivingiem teraz. Uuu, mama mia, nie wierzę, że pod tą górkę, którą teraz bym się wskrobał rozpędem, jedzie traktorzysta i heblujemy. O, no dobra, no ale traktorzysta też musi przewieźć siano, no. Też musi przewieźć siano z punktu A do punktu B. Na szczęście wleciałem na góreczkę. Ale kurde, takim tempem dwie mile jechać za traktorzystą. A co wiozę? W sumie tak o wszystkim gadam teraz. Wiozę mleczko w proszku, które będzie używane do produkcji mleka dla dzieci. Pani doktor weterynarz, która odbierała ten ładunek i zakładała plombę, powiedziała, że przez to, że mają mało krów w Chinach, no to muszą sobie radzić i brać takie mleczko stąd. No dobra, jak tak wolno jadę, to ten hamulec silnikowy jeszcze coś tam powiedzmy pomoże, nie? Ale jakby mu teraz tak na trójkę z... Słyszycie to? 2000 obrotów od razu mu wkręca i ten silnik po prostu wyje. Dobra, wyłączaj to, wyłączaj, wyłączaj. Dobra, już, już. Mesiu, nie będę cię już męczył. Troszkę hamulcem, troszkę silnikiem. Damy radę jakoś. Żeby tylko nie zadzwonił telefon teraz w momencie, w którym nagrywam, bo akurat nagrywam telefonem swoim służbowym. Bo akurat ten telefon akurat ma opcję nagrywania z przodu i z tyłu. A tamten nie ma. I dlatego tak jest. A obawiam się, że mogą zaraz zadzwonić w sprawie, że się odezwałem o więcej Bo więcej kasy za ten przejazd, nie? Panie traktorzysto, skręć gdzieś w pole, please, przed tą górką. No, nie skręcił, jednak jedzie. Mesiu. Tak mu musiałem pomóc ręcznie, bo... O! Sam sobie teraz pomógł. No dobra. Lubię tego Mesia. Fajny jest. No ale taki jest plan. Chyba że go zostawię do jakichś tam szybkich takich robót, jak drugi stanie i ten będzie potrzebny. No zobaczymy, ale raczej to będą niepotrzebne koszta, bo jak będzie miał stać, a ja nie jestem aż tak wielką firmą, żebym mógł sobie też pozwolić na zapasowe ciągniki. To racja. Dobrze mówi Mario, tak jest. Nie, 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 to no, prędzej czy później, ale bardziej październik. Tak jak mówię, przytrzymam go do października, zrobię mu 12 miesięcy przegląd, żeby podnieść oczywiście cenę sprzedaży i od razu go opycham. I weźmiemy coś takiego troszkę na wypasie może. Ale nie na przepychu, ale taki, że jak dotknę mu gazu z pełnym ładunkiem i będę ważył 44 tony, o dzięki. Jak będę ważył 44 tony, to żeby w ogóle nie czuł, nie? Że coś tam ciągnie za sobą. A no widzisz, tak jak teraz, małe wzniesienie, a on tu już burczy tym silnikiem. I czuć, że mu ciężko. Ale nie będę już narzekał więcej. Dobra, nie narzekam, no. Robi robotę, zarabia funty. Ale pykłem gałęzią w lusterko. Słyszeliście to? Pyk. No i tu trzeba, i tu znowu pyknę W takich miejscach to chyba trzeba założyć jakieś takie ochrony na te plastikowe lusterka. Trzeba będzie też nad tym pomyśleć, bo jak te trasy mają się tutaj powtarzać. Zobaczcie to, nie? Co tu się teraz dzieje. Ziomek na szczęście się zatrzymał. Filip. O, jesteśmy tutaj na żyletki, nie? Znaczy nie aż tak na żyletki. Ta trasa jeszcze jest w miarę, bo też są drogi B, chociaż te drogi A czasami są węższe niż te drogi B. M to jest motorway, czyli autostrada, A to jest landówka, a B to jest jeszcze jakaś tam taka podrzędna droga, która czasami jest tak, że ma porobione specjalne zatoczki, tak żeby mogły się pojazdy mijać. No dobra, jesteśmy na dolocie do A30, która łączy się z M5. I jak tylko wylecimy tutaj na A30, to kończymy to wideo. No coś tam się nagrało, fajnie. Dzięki Wam za przejażdżkę ze mną. Na koniec tutaj pozdrawiam Ryszarda z Polic. Pana Ryszarda z Polic, mojego stałego widza, który lubi sobie ze mną pojeździć, więc panie Ryszardzie, piąteczka. Mam nadzieję, że się fajnie tutaj panu jechało ze mną. I za 600 metrów, yardów, przepraszam, jak ta Wolwina się wklei tutaj. Powiem wam, że Kostek nie potrafi wykorzystać górek do tego, żeby szybciej się tutaj wspiąć. Tutaj nie jest aż tak wąsko, żeby nie można było rozpędu górki wykorzystać do tego.
Po 300 yardach lekko w lewo.
Dawaj, Mesiu, nie ma miękkiej gry.
Następnie skręć w lewo.
Jak to mówi Adrian Trucker Packer, który też jeździ Mercedesem, ale takim troszkę nowszym i na pewno mocniejszym. Dobra, tyle ode mnie. Dziękuję, że byliście.
Lekko.
W lewo. Następnie skręć w lewo.
Zostawię jeszcze na koniec kamerkę włączoną. Delikatna muzyczka wejdzie. A jeżeli nie wejdzie, to przepraszam, może zmieniłem zdanie co do realizacji
Skręć w lewo. Następnie skręć w trzecią przecznicę w lewo.
i moich planów co do tego filmu. I tyle. Dobra, muzyczka. Cześć.